Zaczęło się grubo. Wraca centrum transferowe. Wow. Nie tego się spodziewaliście. Miała być rozrywka, a jest CT, chociaż to też jest pewna forma rozrywki. I jest to przy okazji zapowiedź tego, co będzie regularnie pojawiać się na kanale Piłkarzyki w najbliższym czasie, już po zakończeniu tych najważniejszych rozgrywek piłkarskich w Europie. Dzisiaj zbiorczo podsumujemy sobie kilka najciekawszych wątków transferowych. Na wstępie przypominam o wszystkich linkach w opisie i lecimy. A jeszcze jedna informacja techniczna. Rozrywka pojawi się w ten weekend w pewnej formie. Będzie to Liga 11. Wielki finał. Dla tego wydarzenia musieliśmy zrobić specjalne miejsce na kanale, ale spokojnie, to dzisiejsze CT jest tylko odstępstwem od normy. Raczej regularnie sobotnie rozrywki będą wjeżdżać. Rozpoczynamy od wielkiego Norwega, Erlinga, który wylądował w Manchesterze i będzie reprezentował barwy Manchesteru City. Ja zdaję sobie sprawę, że większość z Was o tym transferze przeczytała już bardzo dużo. Słyszała równie dużo, bo chociażby Tomek Ćwiąkała wypuścił dwa solidne materiały o Erlingu, więc nie będę Was zanudzał informacjami, które mogłyby być dla Was jedynie powtórką. Powiem krótko, uważam, że to jest transfer jak najbardziej wstrzelający się w potrzeby Manchesteru City. W zeszłym roku, w zeszłe lato emocjonowaliśmy się sagą związaną z Harrym Kane'em, ona ostatecznie do skutku nie doszła. Co byłoby tym skutkiem? No oczywiście transfer do Manchesteru City, opiewający na duże pieniądze i zakładający wieloletni kontrakt. City się wycwaniło i ściągnęło do siebie piłkarza A z większym resale value, B z większym potencjałem rozwojowym, C z najlepszymi latami swojej kariery przed sobą, automatycznie o świetnych warunkach i o naturalnym taktycznym backgroundzie pozwalającym na grę na pozycji numer 9. Jestem bardzo ciekawy tego, jak Erling będzie wyglądał w praktyce wraz ze swoimi nowymi kolegami w nadchodzącym sezonie. Wraz z 1 lipca zawita w Manchesterze i będzie sobie już mógł pod okiem Guardioli trenować. Oczywiście ważne jest, żeby podkreślić, że zakulisowo istotne role w tej całej sadze odgrywały niezwykłe osobistości pokroju Vincenta Kompany'ego, <laughs> Alfiego Haalanda, który oczywiście grał w Manchesterze City przez krótki epizod swojej kariery i tam chociażby naraził się Royowi Keane'owi, chociaż w zasadzie naraził się mu wcześniej, ale w Manchesterze City miał miejsce ten nieprzyjemny incydent. Teraz syn idzie śladami ojca. No i ważne jest również, żeby podkreślić, jak istotną rolę odegrał Pep Guardiola. Podobno Erling dostał gwarancję, że będzie mógł dłużej pracować z Guardiolą. To by oznaczało, że ten kontrakt, który kończy się za rok, zostanie przedłużony. Pep Guardiola wysyła wszystkim takie winki, takie oczka, sugerując, że on ten nowy, długoletni kontrakt podpisze, ale póki co odsuwa to wszystko w czasie. Zresztą Pep jest bardzo, bardzo umiejętnym zawodnikiem, dobrze grającym w te gierki dziennikarskie, <laughs> dlatego też jeszcze nie wypowiadał się jakoś konkretnie na temat Erlinga, chociaż oczywiście wiemy, że z tych jego słów, które mogliśmy usłyszeć, da się wyczytać jedno. Jest podekscytowany opcją współpracy z Norwegiem. Aha, no i jeszcze tylko wątek finansowy, to chciałbym pociągnąć. Mianowicie pierwotnie, Mino tak namieszał, świętej pamięci, zakładano w Manchesterze, że kwota odstępnego wyniesie w okolicach 75 milionów euro. Ta sucha kwota odstępnego, którą trzeba będzie zapłacić Borussii, jest mniejsza. Do tego dotarły angielskie źródła, ale nie tylko, 60 milionów euro. Pamiętajmy jednak, pamiętajmy, bo to jest bardzo ważne, że do tego dochodzą jeszcze gigantyczne sumy dla chociażby reprezentantów Erlinga, dla samego Erlinga. Transfer sięgnie okolice 150 milionów euro, to na pewno, więc on zbliży się do tych kwot, które zakładano za Harry'ego Kane'a. 40 mają dostać reprezentanci, Erling będzie zarabiał okolice 400 tysięcy funtów tygodniowo i razem z Kevinem De Bruyne oczywiście będzie najlepiej opłacanym zawodnikiem City. Tak więc transakcja jest potężna, dlatego można spodziewać się innych ruchów nie do, a z Manchesteru. O tym jednak za chwilę, bo najpierw musimy sobie powiedzieć o szybkich zakupach BVB. Świetna jest Borussia w łataniu dziur, to trzeba podkreślić z całą pewnością. Za kwotę uzyskaną za Erlinga udało się ściągnąć Adeyemiego, Schlotterbecka i Niklasa Süle. To są naprawdę świetne ruchy transferowe. My w dzisiejszym CT skupimy się na tym pierwszym. Karim Adeyemi, piłkarz dobrze kojarzony przez raczej wszystkich z nas słuchających tego materiału, dlatego że na kanale Piłkarzyki wypowiadaliśmy się z dużą dozą regularności o Adeyemim, zwłaszcza na tle jego występów w Lidze Mistrzów w Salzburgu. Młody, bo rocznik 2002, bardzo dynamiczny, z świetnym odejściem, umiejętnie dryblujący, robiący zawieruchę w momencie, kiedy trzeba ją zrobić. No, piłkarz skrojony pod dynamiczne ataki, ale również pod grę w posiadaniu, bo i to potrafi dobrze robić. Kontrakt do 2027 roku, 38 milionów euro, to są te oficjalne kwoty, które padają w sieci. Jak sobie dołożymy do tego to, że i Schlotterbeck, i Süle również podpisani na bazie pięcioletnich umów, no to mamy Borussię w jakże typowym letnim wydaniu. Adeyemi może odgrywać różne role w ofensywie. Podobnie sprawa ma się z Philippe Coutinho, który ostatecznie trafia do zespołu Stevena Gerrarda. W zasadzie po tym występie z Manchesterem United, jest tutaj taki jegomość, siedzi i pilnuje jak nagrywam. Pewnie dobrze wspomina ten cudowny występ Philippe Coutinho. <laughs> Raczej spora część kibiców Villi była przekonana, że przeznaczona jest Coutinho Aston Villa. Co za tym idzie, no myślę, że nie stanowiło to dużego problemu dla samego klubu, żeby zrealizować ten transfer. Barca potrzebuje pieniędzy. Jeszcze jedna ciekawa informacja, słuchajcie. Aston Villa powiedziała, czy tam wypowiedziała się, wysłała komunikat w sieć, że nieujawniona jest kwota transferu, ale zrobiła to Barca w swoim <laughs> oficjalnym komunikacie, podając, że póki co Coutinho kosztuje 20 milionów euro. Dlaczego póki co? No bo Barca zagwarantowała sobie 50% od następnego transferu, więc ta kwota za Coutinho jeszcze może urosnąć, zależnie od tego, czy trafi do jakiegoś innego klubu, czy nie. Ruch oceniam jak najbardziej pozytywnie. Coutinho może grać czy to w choince, czyli 4-3-2-1, którą preferował przez pewien okres Steven Gerrard, może też grać w diamencie. Ostatnio widzieliśmy Aston Villa tak grającą. A pułap klubu jest chyba na odpowiednim, optymalnym poziomie do tego, żeby Coutinho mógł ponownie stać się gwiazdą. A jak już jesteśmy przy transferach potwierdzonych, to muszę jeszcze szybko powiedzieć o Matthiasie Ginterze. Zarówno Nico Schlotterbeck, jak i Niklas Süle to są naprawdę ciekawe ruchy transferowe. Ale konia z rzędem temu, kto nie złapał się za głowę, kiedy usłyszał, że do Freiburga wraca Matthias Ginter. Dla wszystkich Bundesligofili była to pewnego rodzaju sensacja na pewnym etapie rozwoju tej sagi transferowej, bo my teraz już zdążyliśmy się przyzwyczaić do tego, że Ginter we Freiburgu będzie swoje następne kilka lat piłkarskich meczów rozgrywał. Tak czy inaczej, no jest to duża informacja, bo o Ginterze mówiło się w kontekście raczej większych klubów, albo przynajmniej synonimicznych, podobnych rozmiarem do Gladbach. I mówię tutaj o renomie klubu, niekoniecznie o pozycji w tabeli, bo wiemy, że Freiburgowi wcale źle nie idzie. Ten sezon na pewno należy zaliczyć do bardzo udanych. Tak więc warto zwracać uwagę na to, co będzie się działo z Ginterem, bo pewnie niektórzy sugerują, że to już jest powoli wygaszanie tej kariery, a na pewno sugerują, że już na wyższe pułapy Matthias Ginter się wspinać nie będzie. Ale ja mam takie wrażenie, że ten Freiburg jeszcze nas może zaskoczyć. Zobaczymy. Teraz przenosimy się do transferów bliskich realizacji. Antonio Rüdiger jeszcze nie został oficjalnie potwierdzony przez Real Madryt, chociaż wszyscy już zdążyliśmy się przyzwyczaić do tego, że na pewno piłkarzem Los Blancos będzie. Padło już here we go i to nie raz. Oczywiście to, że jeszcze Antonio Rüdiger nie został potwierdzony, wiąże się z tym, że sezon Chelsea trwa. Ważna informacja, dzisiaj mamy sobotę i bardzo możliwe, że spora część z Was oglądająca ten materiał zamierza obejrzeć FA Cup. Być może oglądacie to już po dacie czy tam czasie emisji tego spotkania. Data jest jedna i ta sama, dzisiejsza. W każdym razie zapraszam do studia FA Cup 11, bo będę miał przyjemność wypowiadać się tam na temat Chelsea i Liverpoolu, więc trochę o Antonio Rüdigerze również pewnie będzie, ale zapraszam przede wszystkim na mecz do Eleven Sports. Tak czy inaczej, Antonio Rüdiger przechodzi do Realu Madryt, już zdążyłem to potwierdzić, czekamy tylko jednak na tą ostateczną pieczątkę i dlatego klasyfikowany jest jako nieco odmienny ruch niż te w 100% potwierdzone przez kluby, o których mówiłem przed chwilą. Bardzo ciekawa opcja transferowa. Mówiliśmy o Antonio Rüdigerze ostatnio z Tomkiem Ćwiąkałą przy okazji przefiltrowywania składu Realu Madryt, więc jeżeli kogoś się te kwestie interesują, to odsyłam. Sam Tomek również wypowiadał się już na temat Antonio Rüdigera wielokrotnie, więc do jego wypowiedzi, do jego opinii eksperckich z punktu widzenia eksperta Ligi Hiszpańskiej również odsyłam. A jeżeli chodzi o podsumowanie z mojej perspektywy, czyli osoby interesującej się angielską piłką, mogę powiedzieć, że to jest strzał w dziesiątkę. Antonio Rüdiger powinien mieć jeszcze dobrych kilka lat kariery przed sobą. Oczywiście Real zapłaci mu bardzo duże pieniądze, ale trzeba było się z tym liczyć. To, co dostawał w Chelsea, to były jakieś absolutne fryty. No The Blues przegapili po prostu odpowiedni moment na zaoferowanie konkretnej kapuchy Rüdigerowi, a trzeba było po jego już półrocznym okresie gry, pracy pod Thomasem Tuchelem złapać się za wiecie co i powiedzieć: nie no, płacimy. Płacimy, nie boimy się. Antonio Rüdiger ostatnio jest ścianą, trzeba mu zaufać. Więc troszeczkę przegapiona cała sytuacja, później sankcje. No i wiemy, jak to ostatecznie się potoczyło. Również bardzo interesująca opcja. Warto zerkać na to, jak wkomponowany będzie do zespołu Carlo Ancelottiego Antonio Rüdiger w przyszłym sezonie. Kolejna szybka informacja, która jest w zasadzie odhaczeniem tego, o czym powinniśmy powiedzieć. Przejście Mazraouiego do Bayernu Monachium, wzmocnienie prawej strony w bawarskim zespole. Od dłuższego czasu już słyszymy, że zarówno Mazraoui, jak i Gravenberch to są piłkarze, którzy są predestynowani do tego, żeby stać się nowymi reprezentantami Die Roten. Ruch moim zdaniem bardzo optymalny. Piłkarz ze świetnym ciągiem na bramkę, umiejętnie dogrywający swoim kolegom, a jednocześnie potrafiący zapewnić godne piłkarza Bayernu wykończenie i piłkarz radzący sobie z piłką przy nodze, o bardzo dobrej technice, nie tylko użytkowej. Jeżeli Erik ten Hag był z niego zadowolony, a był, to raczej w Bayernie, który przecież po drodze miał kiedyś z ten Hagiem, będą zadowoleni. Myślę, że też konsultowana była ta sprawa po cichu z byłym pracownikiem Bayernu Monachium, ale to pewnie jeszcze będzie wychodzić w dalszych tekstach. No i ostatni transfer bliski realizacji, o którym chciałbym powiedzieć, to transfer Gabriela Jesusa. Wahałem się, bo chciałem początkowo powiedzieć o tym transferze w sekcji plotek. Nie jest to jeszcze tak rozwinięta saga transferowa, żeby być względnie pewnym tych przenosin, ale jedno jest pewne. W momencie, kiedy do klubu przyjdzie Erling Haaland, albo Haaland, jak kto woli, to dla Gabriela Jesusa będzie miejsca mniej. A co za tym idzie?
Jest i tak już gruba rywalizacja na skrzydłach, w związku z tym trzeba szukać nowych wyzwań, jeżeli liczy się na regularną grę. Arsenal taką grę mógłby na pewno Jesusowi zapewnić. Ja co prawda mam nieco inne preferencje. Mówiłem o tym wielokrotnie. Wolałbym kogoś, kto umiejętnie radzi sobie na wysokim pułapie, to znaczy na wysokości pierwszego piętra, kto mógłby zgarniać wrzuty. Opcję, którą preferuje Arteta w sytuacjach, kiedy trzeba przedsięwziąć plan taktyczny B albo C. Gabriel Jesus jest jednak mniej kompatybilnym z górnymi piłkami piłkarzem, chociaż na ziemi potrafi radzić sobie dobrze, więc jest to forma zadośćuczynienia. To jest bardziej wzmocnienie pod skrzydła, bo wiemy, że Gabriel Jesus to też nie jest klasyczna rasowa dziewiątka, raczej jest to piłkarz, który może grać na tej pozycji, ale czuje się lepiej na innych, na tych, które są zbliżone do bocznych sektorów boiska, to chociażby było widać po początku sezonu. Kapitalnym początku sezonu Gabriela Jesusa w Premier League, kiedy sam Gabriel Jesus wypowiadał się bardzo przychylnie na temat swojej nowej roli na skrzydle. Zobaczymy, jak ta sprawa będzie się rozwijać. Trzymamy rękę na pulsie. Tutaj ważna jest kwota transferowa, bo wydaje się, że zainteresowanie samego piłkarza i jego obozu jest, więc zobaczymy, gdzie uda się spotkać jednemu i drugiemu zespołowi, jeżeli rzeczywiście ten transfer jest bliski realizacji. No i na samiusieńki koniec trzy szybkie bombki. Robert Lewandowski. Ha! Ojej, ta saga jest nieśmiertelna, słuchajcie. Regularnie wraca temat Roberta Lewandowskiego, kiedy mówimy o potencjalnych opcjach transferowych, takich dużych, grubych na rynku w konkretnych mercato. Robert Lewandowski jest oczywiście piłkarzem, który być może chce szukać nowych wyzwań, bo sam tego jednoznacznie nie podkreślił, chociaż jego najbliższe otoczenie, chociażby Anna Lewandowska, dawała nam do zrozumienia swoimi wpisami w mediach społecznościowych, że coś na rzeczy jest, nauka hiszpańskiego te sprawy, wiecie o co chodzi. Robert Lewandowski też wydaje się być, przynajmniej z przekazów medialnych można to wywnioskować, zmęczony brakiem konkretnych ruchów ze strony reprezentantów Bayernu Monachium. Pewnym jest, że Bayern tutaj również grał na przeczekanie. To jesteśmy sobie w stanie łatwo wywnioskować. Co za tym idzie, sądował inne opcje, co mogło zdenerwować samego Roberta, jak i jego najbliższe otoczenie. Robert jest na tyle potężnym, łakomym kąskiem na rynku transferowym, że nie musi się przejmować tym, że zostanie na lodzie. Ktoś na pewno go przygarnie i zapłaci mu konkretne pieniądze, jakkolwiek to nie brzmi, bo użycie czasownika przygarnąć nie jest tutaj, myślę, że adekwatne do kalibru tego piłkarza. Wydaje się jednak, ale podkreślam, wydaje się, że mosty na linii Robert-Monachium zostały, no może nie w całości spalone, ale nadpalone. Więc na pewno do tego tematu będziemy wracać. Czy Robert trafi do Barsy? Nie wiem. Oczywiście jest to też Chodliwy temat, bo Barca jest chodliwa, ale jak więcej konkretów się pojawi, to na pewno będziemy do nich wracać. Kolejna ciekawa informacja to ta, która dotyczy Iwana Perisicia. Iwan nie dogadał się jeszcze z Interem. Inter może zrobić to samo, może zastosować manewr Chelsea przy Antonio Rudigerze, że po prostu przegapi okazję. A Iwana trzeba podpisać i to jak najszybciej. No ten gość gra na takim kosmicznym poziomie w wielu, albo grał w wielu meczach tego sezonu, że grzechem jest nie wykorzystać okazji, która się nadarza. Kończy się kontrakt Perisiciowi w Interze i jeżeli Chelsea rzeczywiście jest bliska podpisania Chorwata, to moim zdaniem wykonuje ruch w perfekcyjną stronę. Ktoś, kto może już na ten moment wskoczyć na poziomy, nie wiem, 2-3 wyższe niż te, które okupuje Marcos Alonso. Do tego bardziej wszechstronny, umiejętny z przodu, z tyłu, grający jedną i drugą nogą, zapewniający liczby. Moim zdaniem ruch top. Zobaczymy również, jak ta sprawa będzie się rozwijać. I na samo zakończenie, Krzywy, zapraszam Cię. Szybka informacja do Ciebie i do widzów oglądających ten materiał. Frenkie de Jong. Coraz bliżej.
Co nowego?
Co nowego? Co myślisz? Co myślisz? Nie, ogólnie rzecz biorąc,
Jestem za, ale za odpowiednio niską kwotę.
jesteś za, ale i przeciw. Tak jak mawiał prezydent tego kraju.
Wałęsa, tak.
Słuchajcie, ta sytuacja też będzie przez nas śledzona. Myślę, że sam Krzywy się nią zajmie.
Tak.
Póki co to, co zostało powiedziane w ostatnim czasie, czyli że jest kontakt pomiędzy obozem zawodnika a klubem, jest w grze ta saga transferowa, ale jeszcze klarownych informacji sugerujących jakieś konkretne ruchy i daty nie mamy, więc będziemy do tego wszystkiego wracać, ale coś jest na rzeczy, bo tak jak mówiliśmy wcześniej, Barca potrzebuje pieniędzy i warto niektórych piłkarzy opchnąć, jeżeli ma się zakusy na innych. To by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejsze CT. Bardzo dziękuję wszystkim za uwagę. Przypominam, że do innych transferów będziemy wracać w kolejnych materiałach. Trzymajcie się. Cześć!